Kilkaset osób zgromadzonych na kościerskim rynku powitało w piątek 2 maja kandydata na prezydenta RP Rafała Trzaskowskiego. W swoim wystąpieniu Rafał Trzaskowski podkreślił znaczenie dialogu i inwestycji w lokalne społeczności.
Dziękuję też panu marszałkowi za to, że tutaj z nami jest. Z waszymi burmistrzami, z waszymi starostami, z waszymi radnymi. To są właśnie ludzie, tak samo jak ja, którzy rozwiązują codzienne problemy, którzy się zastanawiają, jak rozwiązać problem mieszkań, jak rozbudowywać szpital powiatowy, którzy zastanawiają się nad tym, jak pomóc seniorom, jak urządzić kolejny dom kultury i pozyskać na niego pieniądze, tak jak to się udało w Bytowie. To są właśnie te problemy, które politycy powinni rozwiązywać. Dosyć już prostych partyjnych haseł. I o tym również są te wybory. Czy wybierzemy prezydenta Rzeczpospolitej, który będzie chciał rozwiązywać prawdziwe problemy i który będzie arbitrem polskich sporów, a nie kimś, kto będzie się angażował tylko po jednej stronie. Jestem przekonany, że nas jest więcej. I jeżeli będziemy razem, to wygra cała Polska. Wygra cała Polska! Kochani, zwyciężymy!
Po oficjalnej części chętni mogli sobie zrobić z kandydatem na prezydenta pamiątkowe zdjęcie.